Cześć, zachowywanie przykazań powinno być źródłem naszej bardzo głębokiej radości. Radości, po prostu zwykłej, głębokiej, niegłębokiej, ale radości. Bardzo często może się nam raczej kojarzyć z czymś, co nas uciska, przyciska, wymaga jakiegoś zaciśnięcia zębów. A tu się okazuje, że nie. Dlaczego się okazuje? Bo chciałam się podzielić taką historią, którą przeżyłam dzisiaj i która dla mnie to bardzo pięknie wizualizuje. Bo jedno z największych przykazań to jest oczywiście kochać bliźniego, ale także przebaczyć. Mówimy to w modlitwie pańskiej. Przebaczać człowiekowi, czyli odpuszczać jego winę, czyli jakby przecinać tą nić zależności, która powstała, bo ten człowiek ma według nas długi. I otóż jaka scena. Chodzę do jakiegoś sklepu, pani sprzedająca, nie, po prostu widzę, że człowiek, który kupował coś, rzuca właśnie rzeczy na ladę i krzyczy na tą coś do tej pani sprzedającej, czy w powietrze, czy ale raczej w kierunku niej. Nie wiem, czy nie od razu podeszła, czy nie od razu była na tym miejscu przy kasie. I coś bardzo agresywnie, nie tylko w ruchach, tylko w słowach, we wszystkim zachowaniu. Na mnie to jakoś tak strasznie mocno podziałało, tak od razu się sama w sobie jakby skuliłam pod tym wpływem. A tu słyszę, ta pani mówi i życzę panu dobrego dnia. Ja sobie tak myślę, kurczę, tak mi to poruszyło, tak głęboko. Ja jakoś takie, są takie rzeczy, które dokonują się w naszym życiu, raptem czujemy się w nim poruszeni. I otóż to, i to była jedna taka rzecz. No i zaczynam z tą panią rozmowę. I ona mi tłumaczy, że przecież nie wiadomo, taka nie, nie pani z, nie mówiąca tym językiem, którym się w tym kraju porozumie, porozumie, ludzie porozumiewają. I um, takim łamanym może niemieckim. No i ale mówiąc po prostu tak jakby raptem ogromna mądrość. Powiedziałam, to dużo ludzi ma po prostu różny kłopot z głową, coś nie, nie, nie działa. Po prostu w taki prosty sposób. Fakt. Nie wiadomo, co w tym drugim człowieku akurat się dokonuje. Czy my możemy, zatrzymując tą winę, denerwując się i zostaję tak jakby cały dzień potem myśląc, skąd ta agresywność, dlaczego ludzie tacy są, dlaczego mnie to dotyka, dlaczego to się dzieje. I zamiast tego po prostu tym przebaczeniem, takim od razu odpuszczeniem, bo przebaczyć to jest właśnie przeciąć tą nić tej zależności, która powstaje, gdyż inny zrobił coś złego w kierunku nas. Właśnie uwalnia się, zostaje w niej radość. I tą radość było czuć.
Ona nie była taka wymuszona i ja życzę panu wesołego dnia. Nie, żadnej ironii, to było po prostu powiedziane. I ona powiedziała, tak właśnie postępuję z ludźmi, bo to taki zwykły, prosty sklepik. Może przychodzą ludzie z różnymi trudnościami, problemami i cóż, może się stać. I człowiek w ciągu dnia wyeksponowany na tyle jakiejś agresywności, przemocy, czegoś, co ma robić? Biegnąć za tym, wymagać, żeby ktoś go przeprosił. A może właśnie tak. Przykazanie zatrzymać, odpuścić, źródło radości. No właśnie, takie mi przyszły refleksje dookoła tego tematu i taka historia. Cześć.